Witajcie, z tej strony Scorpion, przed wami perfidna potyczka. Wymiana prezentów. Ojciec Mróz rozrzuca skrzynię po całym polu bitwy. Otrzymujesz prezent za każdym razem, gdy zniszczysz skrzynię przeciwnika lub swoją. Okej, jak widać talię już mamy tutaj od razu złożoną, a to dlatego, iż ostatnio przeciwnik nam bardzo szybko się poddał, a chciałem wam pokazać mniej więcej, na czym polega ta potyczka.
Domka kontra Jaina!
Prosisz się o lanie.
Zabawmy się!
Okej, takie mamy karty. W sumie moglibyśmy sobie je zostawić. Tak pomyślę. Okej, niech tak będzie.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Szczęśliwej zimowej uczty!
No i już się przywitaliśmy na początek. On zrobił to pierwszy.
Szczęśliwej zimowej uczty!
Co dziwne, bo rzadko jest, żeby przeciwnik tak zrobił.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Okej. Leci od razu z grubej rury. Dobra, co my moglibyśmy zrobić? Mamy monetę, na szczęście. Dobra, zrobimy tak. I tak.
Gotowe.
No, przy tej potyczce to jest potrzebny trochę fart.
A teraz bawcie się grzecznie.
Też jakie mamy karty, jaki złożyliśmy deck.
Darunki dla wszystkich.
Okej, widzę, że gościu wie, o co kaman. Co byśmy mogli dalej tu zrobić? Dobra, zrobimy sobie tak, aby mieć miniona.
Podoba ci się moja nowa receptura. Gotowe.
Problem tutaj w tym deku, czy w tej grze jest też to, jak mamy za dużo kart, a on weźmie... O, a on jak weźmie po prostu jeden z tych skradzionych prezentów zrobi na 0, czyli tak zwane cofanie nam kart, no to wtedy palimy się.
O, więcej prezentów!
No, broni się nieźle. Ma sporo czarów. Nie podoba mi się to. Niestety. Co by tu zrobić?
Dobra, zrobimy tak.
Chrupię sobie tego.
Mamy za dużo kart. Trzeba się będzie po prostu w następnej turze pozbyć przynajmniej dwie albo trzy. No nie, no. Naprawdę.
O, dziękuję.
A, więc o to chodzi z tym łatwopalny.
Nie. Gościu jest irytujący, bo to jest mag. On ma wszystko, co niszczy.
O, więcej prezentów!
Obszarowo, normalnie. Ma trochę łatwiej niż ja. Jakby to zrobić? Dobra. Chwilunia. Moglibyśmy zrobić tak. Mamy dużo kart. Za dużo. Niestety. Dobra. Sprawdźmy. To jest ok.
Muszę się pospieszyć.
Dobra. Trzeba coś z tym zrobić. Musimy się pozbywać kart po prostu, nie?
Gotowe. Podarunki dla wszystkich!
Trzeba maga szybko ubić. No właśnie.
O, dziękuję.
Bo takie niespodzianki nam będzie szykował, nie?
A, więc o to chodzi z tym łatwopalny.
No i on się pozbył część kart, bo wie, co może go czekać, nie?
Podarunki dla wszystkich!
Okej, musimy się pozbywać kart.
Kolejny świat zostanie rozpruty.
Ciśniemy. To.
Bele błyskotki, ale bierę.
Niech będzie
Muszę się pospieszyć.
tak. Okej, znowu mag nam naszykuje jakieś surprise'y. Zobaczymy.
Szuka czaru. Kombinuję w tą stronę, żebym nie dostał tej niespodzianki.
Był niegrzeczny.
Cofnij mi to. Mówiłem.
Wow, dobre zagranie.
No i tutaj sobie spalę kartę, niestety.
Darunki dla wszystkich.
To jest właśnie problem.
Hola, mam za dużo kart.
A, ta karta jest mało ważna akurat. No i tu jak nam cofnęło, to widzicie. Po prostu mamy problem.
Tam i tam, tam.
Musimy się pozbywać kart. Nie mamy jak, bo on będzie nam cofał i będziemy się palić, nie? Niestety.
Muszę się pospieszyć.
Trochę wali, ale idzie się przyzwyczaić.
Pozbywamy się kart.
O, ależ zabawa!
Znowu nam cofnie. Albo i nie. To jest trochę irytujące, ten uwięziony Feniks. Nie cofaj, no weź.
Nawałnica smaku! Nawałnica smaku!
Nie cofnął, ale pozbył się sporo kart. No nie, no gościu, weź, wyluzuj. Jak ja nienawidzę magów w tej grze. Grałem kiedyś trochę magiem, ale zmieniłem sobie po prostu tutaj podejście do tego.
Myślisz, że prezenty rosną na drzewach?
Nie mam tyle też kart do maga, no ale co zrobić. Dobra, trzeba będzie mu chyba to jakoś cofnąć czy coś. No, to jest dobre.
Ostrożnie! Gryzą!
Okej, kombinujemy. Co dalej?
Muszę się pospieszyć.
Czas leci niestety.
Śmierć to dopiero początek.
Trochę kart się pozbyliśmy. Tak go dało niestety.
Muszę wracać do pani Mrozowej.
On ma na szczęście mniej kart. Wow. To było dobre zagranie, nie powiem.
Muszę wracać do pani Mrozowej.
Trzeba się tego pozbyć teraz. Nie ma co. Jak to ogarnąć? To jest problem. Cofniemy mu na szczęście. O. Ale zanim to zrobimy,
Śmierć czeka.
może znajdziemy jakieś inne rozwiązanie. Dobra, miej sobie te.
Ostrzegałam.
No i okej. Sytuację mamy opanowaną. On ma same smoki, czy tam żywioły, żywiołaki.
Szczęśliwej zimowej uczty!
Powinien się poddać. Ale nie, gościu, widzę, walczy twardo dalej. Ten dziwny ziomuś.
Każdy się boi swojej paranoi.
Okej. Ma niestety ciastka.
Spalam się!
No i chyba wygraliśmy.
Spokojnie, przecież się bawimy.
No dokładnie, bawimy, bawimy. Odrzuć dwie losowe karty. Nie, to.
Podejdź bliżej.
Okej, co dalej? Nie no, może zrobimy właśnie jak. O, jeszcze lepiej.
Muszę się pospieszyć!
No i tak robimy. Walimy w face'a. Myk, myk, ciach.
Była z ciebie słodziutka pacynka.
Niesamowite.
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!